Piotr Maur. Drobna, niekoniecznie prawdziwa uwaga w sprawie prawdy. To, że telewizja łże, wiemy od dawna. Pisano o tym w gazetach. To, że prasa kłamie, też wiemy. Mówiono o tym w telewizji i nawet w radio. Choć nikt już nie słucha radia, też kłamią. A przecież, skoro nikt nie słucha już radia, mogliby zupełnie bezkarnie mówić tam prawdę. <laughs> I tak nikt by tego nie zauważył. To, że politycy nas oszukują, jest aż nadto pewne. I to pewnie dlatego nie wspomina się o tym w prasie, czy w telewizji, a nawet w radio, mimo że nikt już nie słucha radia. To, że księża są kłamcami, w płomiennych kazaniach wyjaśnili nam działacze partyjni. Zarówno ci z lewej, jak i z prawej strony ambony. O tym, że nauczyciele kłamią, wiedzą wszystkie dzieci. A że sędziowie i lekarze, urzędnicy, komornicy, artyści i śmieciarze, tajni agenci, banksterzy, policjanci i złodzieje też kłamią, jasne jest nawet dla idiotów. Kłamią też hydraulicy. Ale oni robią to inaczej niż kelnerzy, którzy na og- którym na ogół wystarcza jeden rzut oka, by widzieć, który z klientów właśnie zdradza żonę, jednocześnie okłamuje kochankę, a który jest robiony w druta przez żonę, kochankę, barmana, szatniarza i nawet klozetową babcię. To czy żona okłamuje męża, mówiąc, że bardzo go kocha, pomimo piętnastu lat pożycia, nie jest takie pewne.
W świetle najnowszych doniesień amerykańskich, a może rosyjskich badaczy na temat syndromu sztokholmskiego. A i ty, drogi przyjacielu, też jesteś kłamcą. Zwłaszcza gdy wchodząc na stół krzyczysz, że prawda jest nam do życia niezbędna, jak salceson, a każdy wie, że brzydzisz się salcesonem i gardzisz ludźmi, którzy go jadają. <laughs> Ale ja nie jestem bez winy, kiedy wdeptywany w bruk udaję, że wierzę tym wszystkim kłamcom w szlachetność ich poczynań, w ich poczucie odpowiedzialności, w ich <laughs> dobre intencje, w ich gorące pragnienie uwolnienia nas od tyranii prawdy i że to w obronie wszystkich mniejszości, że to dla dobra każdej większości otępiałej od ciężkiej pracy, przytłoczonej długami, przewlekłymi chorobami i codziennymi troskami, śledzonej nieustannie i starannie, nieodwołalnie upośledzonej ludzkości. Albowiem prawda jest czymś strasznym. Albowiem prawda jest czymś nie do zniesienia. Albowiem prawda szkodzi, kaleczy, zabija. Albowiem prawda to bełkot szaleńców, albowiem prawda to nieprawda, albowiem prawda to kłamstwo, to najrzadziej, najmniej chętnie wypowiadane.